Tak, tak, moi drodzy. I tak się składa, że w tym tygodniu w Radiu Zielona Góra dość dużo mówić będziemy o, o toaletach i o tym, że to ważne jest, żeby myć ręce. No jak się okazuje, są takie miejsca na świecie, gdzie no nie ma wystarczającego dostępu do toalet. Prawie czterdzieści procent ludności świata, to jest około dwóch miliardów ludzi, nie ma wystarczającego dostępu do toalet. Tak informują Światowe Organizacje Zdrowia. Sytuacja najgorzej wygląda w Afryce, gdzie sześć na dziesięciu mieszkańców w ogóle nie ma szans na skorzystanie z sanitariatu. O N Z-owskie organizacje zwracają także uwagę, że z sanitariatów nie może korzystać ponad dziewięćset osiemdziesiąt milionów dzieci. Jak podaje w komunikacie sekretarz generalny O N Z, z powodu fatalnych warunków sanitarnych co dwadzieścia sekund umiera na świecie jedno dziecko. To są fatalne informacje, których nie znoszę i nienawidzę. Ech, więc podam może numer telefonu, z kimś porozmawiam i się uspokoję. sześćdziesiąt osiem kierunkowy cztery pięć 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 dziewięć siedem dla tych, którzy chcieliby zdobyć kolejny zestaw nagród od firmy Toi Toi. Wszystko w związku z tym, że dziewiętnastego listopada, czyli w najbliższy piątek, obchodzony jest Światowy Dzień Toalet. To bardzo nietypowe święto, ale chyba każdy się zgodzi, że w toalecie spędzamy całkiem znaczną część swojego życia. Dzień dobry.
Jeszcze raz Dominik.
Dzień dobry, Dominiku. Będziesz próbować?
Będę próbować.
Słuchaj, no ten zestaw cały czas zapakowany czeka dla ciebie. Musiałbyś mi tylko e, powiedzieć, e, mówiłem, takie liczby przed chwilą e, podawałem.
No bardzo dużo ich mówiłeś.
No właśnie, to, to wybiorę, wybiorę tą najprostszą dla ciebie. E, Ilu, ile ludzi nie ma wystarczającego dostępu do toalet? Możesz podać to w procentach, a możesz też podać po prostu e, liczbę.
To było czterdzieści procent.
Świetnie, udało ci się.
No. Bingo.
No bingo. czterdzieści, czterdzieści procent czy około dwóch miliardów ludzi. To są w ogóle takie dziwne informacje, prawda? Znaczy dziwne, zastraszające, że są takie rejony świata, gdzie ludzie nie mają dostępu do toalety.
Bardzo.
To jest szok po prostu.
Dwa miliardy ludzi.
Dwa miliardy ludzi. A już najbardziej druzgocące są te informacje, że e, z, z powodu fatalnych warunków właśnie sanitarnych umierają dzieci.
Umiera dziecko.
To jest po prostu obrzydliwe. No ale niestety, no są takie rejony świata. A, ale być może dzięki temu, że my będziemy mówić w tej naszej malutkiej Zielonej Górze o tym, że to ważne jest, żeby ludzie mieli dostęp do toalety, żeby myli ręce nie tylko wodą, ale mydłem, sytuacja się poprawi. Ty pilnujesz dzieci?
Yy, tak, mam syna.
Masz syna. Nie wypuszczasz go z toalety, jak rąk nie umyje.
Nie, absolutnie.
I, bar- i bardzo dobrze. I dlatego, Dominiku, przybijam ci piątkę i wręczam ci nagrody. E, e, to są nagrody od Toi Toja.
Dziękuję ci bardzo.
Przypomnijmy, masz czapkę, masz... Niektóre z tych nagród syn, synowi możesz dać. Ile ma lat?
Dwa i pół roku.
O, no to mu się przyda. Smyczą może się pobawić, pendrive'em może się pobawić, długopisem i tak dalej, i tak dalej. A jak podrośnie, to mu zapuścisz ten film. To jest ekskluzywne D V D z Woodstocku. Jest co oglądać, naprawdę.
Yy, to mnie najbardziej kręci, muszę ci powiedzieć.
No, to miłego kręcenia ci życzę. I nie rozłączaj się, jeszcze za chwilę ci powiem, jak odebrać te nagrody.
Dobra, dzięki.